Konsola tak droga, że dalej nie ujawniono jej ceny? Wiemy już dokładnie, kiedy będzie można kupić Xbox Rog Ally, czyli nowego handhelda od Microsoftu. Dalej oficjalnie nie wiadomo jednak niestety za ile. Pamiętaj, że nie musisz grać codziennie, żeby obserwować ten kanał. Już szesnastego października urządzenia trafią do sprzedaży praktycznie na całym świecie, poza kilkoma wyjątkami. Microsoft zdaje się jednak celowo opóźniać ujawnienie ceny urządzenia, choć to jakby nie było bardzo ważny element oferty. Widzę tutaj dwie opcje. Albo konsola jest tak droga, że Microsoft woli się tym nie chwalić, żeby nie zniechęcać potencjalnych kupujących, albo okaże się, że urządzenie może być tańsze od standardowego Rog Ally. Więc żeby nie psuć aktualnej sprzedaży modeli bez znaczka Xbox, cena nowego handhelda pozostaje w ukryciu. A ty co o tym myślisz? Daj znać w komentarzu. Zostaw lajka i suba dla gracza niecodziennego.